Cześć kochani, witajcie w kolejnej zapowiedzi. Dzisiaj witam Was z czapką kolejną już, bo to już chyba jedenasta, jak nie dwunasta. E, ale słuchajcie, chcę Wam e, powiedzieć, że jest to ostatnio mój ulubiony wyrób i jest to czapka, którą noszę, czyli zrobiłam ją w końcu dla siebie. E, wiele, wiele czapek e, zrobiłam i wiele leży. Muszę w końcu aktywować mój mały sklep na Etsy i wtedy parę rzeczy się tam znajdzie. Może ktoś będzie zainteresowany i też będzie chciał chodzić w moich rzeczach. E, słuchajcie, e, ja tą czapkę bardzo lubię, ponieważ jest bardzo ciepło. U mnie w Norwegii ostatnio było minus, po minus dziesięć, po minus dwanaście, e, śnieg po pas i tak dalej. Także taka czapka naprawdę przydała się, szczególnie dlatego, że jest z podwójnym rondem. Właśnie tu jest ten problem. Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, ani jak to napisać e, Wam tam w różnych social mediach, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Podwójne rondo, uwaga, teraz Wam pokażę. Podwójne rondo, czyli tak, czapka jest zawinięta, raz. I oprócz tego, że ona jest zawinięta, to tutaj jest podwójnie zszyta. Zobacz, zobaczcie. Tak, widać to? Ona jest podwójnie zszyta. Oprócz tego, że tutaj ten kawałek jest podwójnie zszyty, to ona jest jeszcze raz zawinięta. Czyli ma tak zwane podwójne rondo. Może nawet, może nawet można powiedzieć, że takie trzy warstwy są. Trzy warstwy czapki. Także dzięki temu jest bardzo ciepło w głowę i w uszy jest bardzo ciepło, to jest najważniejsze. Jest bardzo fajna, bardzo łatwo się ją robi i myślę, że efekt jest spoko, bo jest bardzo prosta, wygląda na prostą czapkę, a naprawdę fajnie wygląda i ja ją bardzo lubię i tak jak Wam mówię, ja ją noszę i używam i jestem z niej bardzo zadowolona, szczególnie na pogodę taką, jaka tutaj u mnie jest. Wiem, że w Polsce tam jeszcze piękna złota jesień, ale tutaj u mnie już jest gruba zima, dlatego polecam Wam taką czapkę na jakieś chłodniejsze dni. A słuchajcie, do wykonania mojej czapki przyda nam się oczywiście parę rzeczy. Ja użyłam do tego Highland Wool od Hobbii. Jest to bardzo, bardzo fajna włóczka, idealna do tego typu, do typu, do tego typu rzeczy, ponieważ żeby zrobić taką czapkę, najlepiej, jeżeli użyjecie mm, jakiejś cieńszej włócz-, włóczki, niekoniecznie grubszej. Ja Wam nawet polecam cienką włóczkę.
I jeżeli chcecie, żeby czapka wyszła grubsza, to na przykład wybierzcie dwie nitki i myślę, że efekt będzie lepszy niż jeżeli wybierzecie super grubą włóczkę. No ale oczywiście wybór należy tutaj do Was. Ja oczywiście jestem ciekawa Waszych efektów, jeżeli wybierzecie grubszą włóczkę albo cieńszą, jak tam sobie wolicie. Słuchajcie, ja wybrałam tą włóczkę Highland Wool. Jest to bardzo, bardzo fajna włóczka. Jest to sto procent wełny i naprawdę ta wełna jest bardzo przyjemna. Ona nawet nie gryzie, jest naprawdę w porządku. I tak jak Wam kiedyś mówiłam, jak robiłam cardigan, ta włóczka zdecydowanie zmieniła się po praniu. Zrobiła się bardzo miękka i taka przyjemna w dotyku. Słuchajcie, tutaj producent sobie zaleca, żeby użyć drutów od trzy i pół do czterech milimetrów. Ja użyłam drutów trzy milimetry, ponieważ ja uważam, że ta włóczka idealnie nadaje się na druty trzy milimetry i chciałam to sprawdzić i świetnie to wyszło przy tej czapce. Użyłam drutów trzy milimetry o długości sześćdziesięciu centymetrów. To jest taka, e, to jest taka typowa długość na czapki, żeby robić je w koło i e, jest to, no, spoko, fajnie się robi, włóczka jest cienka, także dwa dni, myślę może trzy dni i czapka będzie wasza. E, z racji, że jest takie podwójne rondo, to tej czapki trzeba zrobić naprawdę spory kawałek, dlatego trochę to trwa, tym bardziej, że nitka jest cienka. E, dobra, jeżeli chodzi o zszywanie tego ronda, bo to rondo jest tutaj e, zszyte, ono jest tutaj zszyte, widzicie taki szlaczek, ono jest tutaj zszyte i słuchajcie, żeby je zszyć, ja go nie zszywałam igłą, a zrobiłam to za pomocą szydełka. Uważam, że jest to świetna sprawa, u mnie to jest szydełko trzy milimetry. Uważam, że jest to świetna sprawa, ponieważ jest wszystko równo, ponieważ jeżeli będziecie chcieli zszyć, to raczej powinniście zrobić to, jakby czapkę zrobić dłuższą i dopiero później ją zawinąć i zszyć. A mm, u mnie to było tak, że po prostu zrobiłam do pewnego momentu i zaczęłam bawić się szydełkiem, połączyłam i dopiero zaczęłam dziergać dalej. Zresztą na filmie to zobaczycie. No i tak jak Wam mówię, ja użyłam szydełka trzy milimetrowego i jest to naprawdę spoko sprawa. Robienie takiego podwójnego ronda naprawdę nie jest trudne, jest troszeczkę czasochłonne, żeby to okrążenie i te wszystkie oczka złapać, ale naprawdę jest proste, także się nie przejmujcie. Ja e, znalazłam jeszcze jedną taką czapkę, kiedyś zrobiłam, z takimi warkoczami, z podwójnej nitki, to była Flora i Kid Silk. Bardzo fajna czapka.
e, też jest z podwójnym rondem. Także jeżeli nie będziecie wiedzieć, e, jaką włóczkę wybrać, to ja tutaj zrobiłam Florę i Kid Silk razem i chyba, o ile dobrze pamiętam, użyłam również drutów trzy milimetrowych. Także e, jeżeli będziecie potrzebować jakiejś innej włóczki, to ta również jest spoko. Ona jest również z podwójnym rondem, Ty, z tym, że tutaj, o ile dobrze pamiętam, bo robiłam ją dosyć dawno, e, ona tutaj jest zszywana igłą. Nie jest robiona tutaj szydełkiem, tak jak Wam teraz pokazuję, tylko jest robiona właśnie e, igłą, jest zszywana. E, no i ja tak naprawdę polecam Wam bardziej tę czapkę, znaczy ten sposób z szydełkiem, ale to już zobaczycie sobie na filmie. Mam nadzieję, że e, dacie sobie radę e, z tymi czapkami i zobaczę świetne Wasze udziergi. Słuchajcie, nie powiedziałam oczywiście bardzo ważnej rzeczy, powiedziałam o wszystkim, zatrzymałam się na tym szydełku i już w ogóle o wszystkim zapomniałam. Słuchajcie, marker! Potrzebne są markery, a nawet nie jeden, tylko jedenaście. jedenaście. No, jeden jest potrzebny, wiadomo, żeby pokazać, żeby wiedzieć, gdzie jest początek, a gdzie koniec e, okrążenia, a tych więcej dlatego, bo oczywiście też Wam tego nie powiedziałam, Boże, co się ze mną dzieje. Słuchajcie, czapka jest zakończona w taki sposób, w taką gwiazdkę i po prostu, żebyście wiedzieli, gdzie macie zmniejszać dalej. Potrzeb, potrzebnych jest tych markerów trochę więcej. Jeżeli nie macie markerów, to słuchajcie, ja ostatnio robiłam, też coś już nie pamiętam co, słuchajcie, i potrzebowałam czegoś innego i zobaczcie, taki zrobiłam marker. Ze zwykłej włóczki w taki sposób można zrobić marker, także możecie sobie takich mar- markerów zrobić jedenaście. Ważne, aby ten jeden był innego koloru, czyli ten, który pokazuje, gdzie jest początek i gdzie koniec naszego okrążenia, żeby był innego koloru. No, to teraz to już chyba wszystko macie i wszystko już wiecie. Słuchajcie, dajcie mi znać, co myślicie o takiej czapce, czy Wam się podoba i e, czy będziecie ją dziergać. Słuchajcie, czapka jest naprawdę świetna, ja ją bardzo lubię i tak jak Wam mówiłam, noszę ją e, na co dzień, e, także Wam również ją polecam. Dajcie znać, z kim widzę się w sobotę i pamiętajcie, oznaczajcie mnie, to jest bardzo, e, bardzo ważne, żebym mogła do Was dojść. E, możecie mnie oznaczyć e, jako osobę albo po prostu przez hashtag i ja również do tego dojdę, także dajcie, e, dajcie mi znać, czy będziecie w sobotę i czy będziecie dziergać ze mną taką czapkę. Pozdrawiam. Hejka!